Dzień dobry kochani, dzisiaj mamy mega ekscytujący dzień i w ogóle taki jakiś mega ekscytujący czas w życiu i dawno tak się w sumie nie czułam, tak sobie zdałam sprawę i może to powinien być dla mnie znak, że coś robię w moim życiu nie tak, że kiedyś miałam takich momentów więcej, a teraz mniej, ale z drugiej strony jak się nad tym głębiej zastanowię, to ja chyba wiem, z czego to wynika, a wynika to po prostu z tego, że teraz mam więcej rzeczy, które po prostu wymagają więcej czasu i zazwyczaj taką ekscytację w życiu przynosiły mi podróże i kiedyś moje życie kręciło się tylko wokół tego i zabukowanie podróży było stosunkowo łatwe i takie, wiecie, nie wymagało jakiegoś długofalowego procesu, żeby na to czekać. Teraz jest inaczej. Znaczy nadal jak bukujemy jakieś podróże, loty i tak dalej, to jestem mega podekscytowana, ale już dawno nie robiłam nic takiego, wiecie, w swoim stylu. Ale to zaraz. Robimy śniadanko, właściwie trochę przerabiamy. Wzięliśmy sobie, słuchajcie, teraz na 3 dni catering. Dzisiaj jest środa i nasz ostatni dzień cateringu, bo nasz ostatni dzień w Warszawie i o tym też zaraz. My właśnie tak sobie zamawiamy catering w takim czasie, kiedy po prostu nie mam weny na gotowanie, nie mam czasu na gotowanie, jesteśmy w rozjazdach, albo po prostu, żeby nam było łatwiej, zamawiamy sobie zawsze 1 na pół 2000 kalorii od wykwintnego boksa. I zobaczcie, dzisiaj mam na śniadanie bułę i sałatkę jarzynową. Przypomnijcie sobie teraz, kiedy ostatnio jedliście sałatkę jarzynową, bo ja chyba w święta, nawet nie na Wielkanoc, u Kuby chyba nie było na Wielkanoc sałatki jarzynowej, a u mnie zawsze jest, a Wielkanoc spędzaliśmy u Kuby rodziny. Więc chyba ostatni raz jadłam sałatkę jarzynową na Boże Narodzenie, bo wtedy byliśmy u mojej rodziny. Ale zrobimy sobie małą modyfikację, bo bułę sobie przekroję i dodam sobie masełko i szyneczkę. Bo tak, w przyszłym tygodniu prowadzę szkolenie, na które bardzo czekałam. Jestem już na totalnym finiszu mojego licencjatu, właśnie zaraz po śniadaniu muszę zajrzeć do maila, już tam ostatnie odpowiedzi od mojego promotora. Już generalnie skończyłam całą pracę, wysłałam, więc teraz mam ostatnią merytoryczną poprawkę, ale mam nadzieję, że to będzie formalność, chociaż feedbacki mnie czasami zaskakują, więc trzymajcie proszę kciuki. No ale liczę na to, że wszystko pójdzie pomyślnie, no i dzisiaj, ewentualnie jutro będę już robić wstęp, spis treści, bibliografię, czyli to, co właśnie robi się na końcu, co zaskutkuje tym, że praca już będzie gotowa, pójdzie do systemu tego antyplagiatowego, no i już będę mogła się przygotowywać do obrony w przyszłym tygodniu właśnie po szkoleniu. Więc mamy szkolenie, mamy licencjat, trzecia sprawa to <laughs> samochód i też już zaraz Wam wszystko opowiem o całym, całym procesie. No i czwarta sprawa, słuchajcie, to niespodzianka i tajemnica, którą trzymamy od jakichś 2 tygodni przed moją mamą i w końcu też jutro ona się ziści.
Ogarnęłam się, wysuszyłam na razie włosy, żeby zszedł mi ten taki puch, który zawsze mam po suszeniu i chyba je potem sobie wyprostuję. Zobaczymy. Ostatnio zaczęłam częściej prostować włosy albo po prostu je trzymać tak o, jak są. Od kiedy ścięłam końcówki, bo już miałam tak wykruszone te końcówki, że właściwie miałam taki efekt pocieniowanych włosów, przez co robione loki Dysonem, to taki blowout look super mi się trzymał teraz i w ogóle super wyglądał. Teraz w sumie też mi się dobrze trzyma, ale gorzej trochę wygląda, więc jak mam równe końcówki, to chyba wolę moje włosy proste i zrobiłam sobie taki klasyczny make-up. Nagrałam wam też Get Ready With Me na TikToka, więc zaraz to też zmontuję, ale w międzyczasie zadzwonił do mnie znowu jakiś redaktor, znowu z jakąś propozycją programu, reportażu, nagrań, w których miałabym wziąć udział. Kojarzycie tą trasę koncertową, którą teraz robi Adele, a właściwie <laughs> tą serię koncertów, którą robi w Monachium? Ja też, bo wyświetla mi się wszędzie na TikToku i ja jestem ogromną fanką Adele. Ci z Was, którzy śledzą mnie od lat, od lat, jeszcze jak gram na pianinie i miałam i pianino w Warszawie i pianino w moim domu rodzinnym, to pewnie pamiętacie, że bardzo dużo zawsze grałam i najczęściej właśnie były to piosenki Adele, ponieważ one najczęściej mają akompaniament, często też wyłącznie fortepianowy i zawsze jak akompaniowałam chórowi w gimnazjum, to też zawsze dziewczyny prosiły mnie o granie tych piosenek Adele, właśnie żeby był ładny akompaniament, żeby je śpiewać i moja mama zawsze uwielbiała Adele i to zawsze była nasza taka artystka, bo ja grałam ją na pianinie i nawet jako dziecko mamie na jakiś, wiecie, dzień mamy czy tam urodziny kupowałam płyty Adele w Empiku, no i ogólnie no, jesteśmy z nią mega związane, zawsze mi się marzył jej koncert i jako nastoletnia koncertowiczka się, wiecie, wykoncertowałam za całe życie. Ale zawsze właśnie mówiłam, że są takie jeszcze dwa koncerty, na których w swoim życiu nie byłam i jest to właśnie Billie Eilish i Adele. Billie w ogóle jest w Polsce za rok, ale ja nie kupuję tak wcześnie biletów na koncerty, bo <laughs> nie wiem, co będę robić za tydzień, a to dopiero za rok, więc zajmę się tym później. No i tak samo właśnie było z Adele, że jak została ogłoszona ta trasa, to nie rzucałam się na koncerty, bo z mojego doświadczenia wynika, że te bilety później tak czy siak są. Ale na ten koncert w ogóle nie planowaliśmy jechać właśnie z racji jakichś takich i wiecie, inwestycji, że teraz mamy i chatę w budowie i zaraz auto. Tak, też czasem bywam odpowiedzialna. A po drugie, te koncerty właśnie są teraz przez cały sierpień, w takim dosyć dla mnie no newralgicznym czasie związanym z licencjatem i zbliżającą się obroną. No i ja tak pokazywałam Kubie te nagrania, mówię, zobacz, jak Adele pięknie śpiewa, bo zawsze się też się oboje nią jaramy, że mamy ciary i tak dalej. I w pewnym momencie Kuba mówi, hej, a dlaczego w sumie nie pojedziemy na ten koncert? Ja mówię, no kotek, no wiesz, no kasa, licencjat, obrona i w ogóle. Kuba mówi, dobra, dawaj, już skończysz licencjat, jedziemy. No i tak zaczęliśmy patrzeć na bilety, że faktycznie są. No wiadomo, na ten sobotni finałowy koncert nie ma, ale na piątkowy jeszcze są i to dosłownie wszędzie, każde miejsce, jakie chcecie, to da się ogarnąć. No i zaczęliśmy patrzeć na bilety lotnicze, że w sumie są trochę drogie, więc może polecimy albo weźmiemy auto i pojedziemy autem moich rodziców ze Świdnicy. No i ja wtedy wpadłam na pomysł, że zaraz we wrześniu urodziny ma moja mama, więc może zabierzmy też ją, a jak ją, to i mojego tatę i po prostu jedźmy sobie W czwórkę na ten koncert. No i oczywiście ukartowaliśmy to z moim tatą i jutro się to odbędzie. Mamy, słuchajcie, samolot o 7 rano, więc musimy jakoś przed 5 wstać. Lecimy do Wrocławia, mój tato nas odbiera, mama niczego się nie spodziewa. Ja wiem, że ten weekend będzie pełen <laughs> łez i wzruszeń i jak przyjedziemy, i jak powiem mamie o prezencie, i ja cały koncert przeryczę, więc jutro lecimy do Świdnicy. W piątek jedziemy do Monachium i idziemy na koncert, w sobotę wracamy, no a w niedzielę sobie dopiero wrócimy do Warszawy, więc też się bardzo cieszę, że zobaczymy rodziców. No jakbyśmy wiedzieli, że odbierzemy auto, to może i byśmy autem pojechali, bo nie miało być to auto aż tak szybko, tak się spodziewaliśmy, że właśnie zaraz po Monachium je odbierzemy, ale jednak się chyba uda dziś, więc jestem no mega podekscytowana i Adele, i w ogóle, no jak Kuba powiedział, żebym bukowała, to się popłakałam i zaraz też się popłaczę, bo wzrusza mnie fakt, że ją zobaczę, że zobaczę ją z mamą, że mama ją zobaczy, że w ogóle taki rodzinny wyjazd, Jezu, to jest tak super. Właśnie dostałam maila z upoważnieniem do prowadzenia pojazdu, więc już mamy wszystko, już mamy rejestrację. W ogóle ja się tym jaram, bo właśnie pierwszy raz przechodzę taki w ogóle proces i muszę go wydrukować, musimy go wozić w pojeździe na wypadek jakiejś kontroli drogowej, więc właśnie drukujemy. Fajnie. Dobrze, więc czas zadzwonić do Mercedesa i się potwierdzić, że dziś go odbieramy. I o której godzinie. Dzień dobry, Żelazowska Aleksandra. Zrobiłam właśnie pranie, więc będę je wieszać i pierwszy raz zrobiłam pranie w proszku, bo tak jak Wam mówiłam w ostatnim vlogu, usłyszałam na TikToku, że pranie jest bielsze, jak się je pierze w proszku, a nie w kapsułkach, więc właśnie tak powinno się robić białe pranie i robiłam je właśnie w tym proszku z Klingang, który zamówiłam i słuchajcie, staram się nie ulegać efektowi placebo, ale faktycznie wydaje mi się, że to pranie jest bielsze, jest takie śnieżne. Dostałam ten ostateczny telefon z potwierdzeniem i powiem Wam, że moja ekscytacja, myślałam, że już na wyższy poziom nie wejdzie. No ale jaram się, jaram się niesamowicie, no. I przez to jestem jednocześnie podekscytowana i zestresowana, że będzie mi się plątał język, trzęsą mi się generalnie ręce i wypiłam kawę i zawsze mam po kawie potem taki spadek trochę insuliny, że właśnie u mnie najlepiej wypić kawę jedząc coś, najlepiej właśnie słodkiego, bo już teraz jak mi ten cukier spadł, Używam sobie termoochrony Rave Me od Julii Kostery. W ogóle uwielbiam te kosmetyki. Już niestety szampon i odżywka mi się skończyły. Teraz też używam w ogóle innych fajnych. Glycolic Gloss z L'Oreala. Mega polecam tą serię. Ale używam tej termoochrony i jest mega w ogóle nieobciążająca, dobrze chroni. <laughs> Kurde, Ola, skup się, wróć do tematu. No i się stresuję tak, że właśnie jestem głodna, czuję, że mi spadł cukier i powinnam coś po prostu zjeść, bo jest też 14, czyli taka moja pora obiadowa, że ja, słuchajcie, nie muszę patrzeć na zegarek, po prostu ja jak w zegarku przed 14 robię się zawsze głodna i to jest moja godzina obiadowa, ale no właśnie jestem tak zestresowana, że nie jestem w stanie nic zjeść i zjadłam sobie jakieś 3 kabanowski, żeby po prostu coś mieć w tym żołądku i no nie wiem, nie, muszę zaraz się ogarnąć i coś zjeść, bo mam jeszcze ze 2 godziny do wyjścia. Generalnie ja nie jestem jakoś mega związana z motoryzacją i nigdy nie byłam. Ja w ogóle nie chciałam nawet robić prawa jazdy, pewnie OG widzowie tego kanału pamiętają mnie robiącą prawo jazdy i jeżdżącą samochodem, no bo właśnie ja po prostu zawsze brałam sobie samochód od rodziców. Moi rodzice mają 2 samochody, więc no zazwyczaj jeden chociaż był w domu i mogłam sobie go wziąć, jak chciałam jechać tam na siłownię, do koleżanki czy coś tam, coś tam. Wiecie, jak to jest w domu rodzinnym. Potem jak się wyprowadziłam na studia, no to automatycznie tym samochodem zaczęłam jeździć trochę mniej, a jak już jeździłam, to po prostu brałam sobie panka, czyli takie auta na minuty, na wynajem, które no jak gdzieś tam czasami potrzebujecie podjechać, to są spoko, no ale wiadomo, że w dłuższym jakimś wymiarze czasowym to nie jest aż tak super opłacalne. No i przede wszystkim jeździłam Uberami, chociaż ja mieszkałam przez ostatnie kilka lat w ścisłym centrum Warszawy, więc miałam pod nosem metro, miałam tramwaje, tą w ogóle całą komunikacją miejską, autobusy też i hulajnogi. Najczęściej w ogóle chodziłam na piechotę albo jeździłam hulajnogami i w pewnym momencie, jak sobie odłożyłam jakąś większą kwotę pieniędzy, to było ze 2 lata temu, to właśnie powiedziałam tacie, że chciałabym kupić samochód. Zapowiedział: dziecko, po co ci ten samochód? Mieszkasz w centrum Warszawy, dużo podróżujesz, latasz samochodami i faktycznie miał rację, to by było głupie. Plus no, nie oszukujmy się, że auto nie jest inwestycją, a wydatkiem. A potem poznałam Kubę, zaczęłam trochę, wiecie, mniej podróżować. Często jeździmy właśnie pod Warszawę do jego rodziców, no i też zauważyłam, że chciałabym częściej odwiedzać moich rodziców i często właśnie z tego rezygnuję, bo po prostu droga do Świdnicy z Wawy jest mega daleka. No naprawdę, to jest wyprawa życia, która trwa dłużej niż lot do Nowego Jorku. Więc też poczułam, że ten samochód na pewno mi to ułatwi i wiecie, też takie prozaiczne powody, że czasami gdzieś w Warszawie podjechać, no po prostu na przykład mam bliżej Biedry niż Lidla, więc do tego Lidla no po prostu się nie mogę potem tachać z takimi wielkimi zakupami i no zaczęło nam już brakować tego samochodu w codzienności, bo czułam się <laughs> momentami wykluczona komunikacyjnie, albo że po prostu jest mi daleko, albo jestem zależna od znajomych, którzy mają samochody, żeby mnie gdzieś tam przywieźć, zawieźć, odebrać. Wiadomo, założyliśmy sobie jakąś górną granicę budżetu, no ale raczej stwierdziliśmy, że no już idziemy na całość, bo to nie będzie zakup na rok, dwa, trzy, ale raczej na dłużej. No i zaczęliśmy sobie, słuchajcie, rozważać właśnie marki premium.
I wchodziliśmy na stronę, oglądaliśmy te różne tam modele. Też się radziliśmy mojego taty, który jest właśnie fanem motoryzacji. Kuba też tam oczywiście wie o tym <laughs> wszystkim zdecydowanie więcej niż ja i zaczęliśmy sobie oglądać konfiguratory pojazdu, no bo każdy model samochodu ma na swojej stronie taką właśnie opcję, że można sobie tam skonfigurować ten pojazd, żeby zobaczyć, jak on będzie wyglądał w waszym wymarzonym układzie, ile będzie kosztował i tak dalej, i tak dalej. I w ogóle te konfiguratory też w niektórych markach nas tak trochę zrażały, że nie wiem, nie działały jakoś dobrze te strony. No i koniec końców w sumie interesowały nas najbardziej dwie marki, czyli Porsche i Mercedes. No i tak zaczęliśmy właśnie się nad nimi zastanawiać, ale jednak najbardziej właśnie wypadkową wszystkich naszych jakichś oczekiwań i upodobań był ten Mercedes, zwłaszcza Mercedes GLC w coupé. Spełniał po prostu wszystkie nasze oczekiwania, dosłownie wszystkie. No i zdecydowaliśmy się pojechać na jazdę próbną i że no zakładaliśmy, że ta wizyta w salonie Mercedesa tylko nas utwierdzi w naszej decyzji, no ale jakby, nie wiem, coś tam, jakbyśmy nie byli przekonani, no to jeszcze ewentualnie rozważmy to Porsche, no a jak, nie wiem, Porsche też będą oczekiwania versus rzeczywistość trochę inne, no to może jeszcze coś tam pomyślimy dalej. No i pojechaliśmy na tą jazdę Mercedesa próbną, jeździliśmy sobie próbnie właśnie Mercedesem GLC, tylko nie mieli w coupé, a w coupé jeździliśmy chyba GLA, B, już nie pamiętam. No i się po prostu zakochaliśmy i stwierdziliśmy, że to jest dokładnie to, co chcemy. Usiedliśmy sobie naprzeciwko siebie na tarasie z dwoma laptopami i każdy konfigurował swój samochód. Okazało się, że bardzo podobnie go w ogóle skonfigurowaliśmy, dogadaliśmy jakieś tam dosłownie kosmetyczne opcje, no i zaczęliśmy szukać salonu, w którym ten samochód zamówimy sobie jakby z taką wypadkową, że będzie on najszybciej, bo te czasy produkcji czasami potrafią być długie i też, że dadzą nam najlepszy rabat, no i właśnie zaraz tutaj pod Warszawą nam się udało właśnie taką konfigurację uzyskać. Wiem, że wszyscy chcecie już to zobaczyć, ja też już nie mogę doczekać, więc już koniec tego gadania, bo też ze stresu i z tej ekscytacji strasznie dużo gadam. Idę coś zjeść, idę jeszcze pogarnąć te rzeczy przez 2 godzinki. Spróbuję ogarnąć tak, żeby się nie trząść cała, no i jedziemy na odbiór.
Przepiękne.
Ja nie wierzę, że to jest nasze. <laughs> Ja wiedziałam, że to będą duże emocje, ale nie sądziłam, że aż takie. Wow, i jeszcze taka karta.
Popłakałeś się?
Nie? A ty?
Też nie, ale jest to... Moim zdaniem to jest piece of art.
Nasza ciężka praca.
Słuchajcie, ja nie wierzę, że to jest mój samochód, to nie jest rodziców, to nie jest panek, that's my car! I w ogóle ten proces odebrania mega i no już jak musimy tak zatankować, wszystko sobie poustawiać, pogadać i tak dalej, bo tu mamy odcisk palca i w ogóle gadam do tego auta, to auto mi odpowiada. Muszą emocje opaść, <laughs> żebyśmy chyba mogli jakoś to skomentować. Na razie jedziemy na stację benzynową, bo oczywiście mamy tylko paliwa na 90 km, ja w ogóle nic nie ogarniam. Ja na razie jadę totalnie na ślepo. Let's go. Jezu, jeszcze tak wolno jeżdżę, bo po prostu...
No.
That's so weird. Dobra, chyba już powoli emocje opadają, co?
Leciutko, chociaż jeszcze mam trochę.
Leciutko. No to jest taka skala, że ciężko. Słuchajcie, jedziemy już do domu. Zatrzymaliśmy się zaraz za wjazdem do Warszawy na stacji benzynowej. Najpierw jeszcze w Jankach zatankować, a potem na randomowej stacji, żeby sobie tutaj wszystko poustawiać. Jeszcze nie wszystko ogarniamy, ale powiem wam, wow. Naprawdę wow. Więc już tak oficjalnie zdecydowaliśmy się na Mercedesa GLC Coupe.
Tak.
No, wybraliśmy jasny środek, drewno, jasny w ogóle, jest biały, taki nam się marzył, bo właśnie to były nasze wspólne marzenia. I właśnie dzisiaj też we vlogu mówiłam, że to jest ekstra, że nie mieliśmy jakoś dużo dyskusji, nikt nie musiał iść na żadne kompromisy, tylko to auto jest dokładnie tak, jak sobie oboje wymarzyliśmy.
Tak.
Okazało się, że nie wzięliśmy <laughs> dywaników.
No, jakimś cudem.
I tak, po prostu ja jeszcze nie jestem w stanie w to uwierzyć i mam takie, kurde, jutro wyjeżdżamy, więc nawet nim nie pojeździmy, postawimy go w garażu i aż nam będziemy za nim tęsknić, nie?
No.
No ale naprawdę to jest niesamowite. Niesamowite, że jakby to jest moje, mogę tu zostawić rzeczy, mogę, wiecie, to jest jak... Pamiętam, że takie uczucie też miałam, jak pierwsze mieszkanie miałam w Warszawie, że ej, to jest moje mieszkanie, to nie jest mój dom, ale to jest jakby też moje miejsce zamieszkania, że mogę sobie, wiecie, takie bezpieczne miejsce i to jest jakby taki trochę ruchomy domek, że mogę tu mieć swój kocyś, ja chcę mieć w aucie kocyś, chcę mieć swoją podusię, mogę tu mieć moją samochodową kosmetyczkę, kubek, wszystko co chcę i to jest moje. Jakby to jest dla mnie nowe uczucie, bo nigdy nie miałam tak z samochodem. I musimy o niego bardzo, bardzo dbać. Wróciliśmy do domu. Zaparkowanie w naszym garażu, słuchajcie, nie było łatwe. Oboje po prostu trzęśliśmy się dosłownie z głodu. To znaczy ja się trzęsłam przez spadek insuliny, tym insulinooporność, a Kuba po prostu miał ściśnięty żołądek, bo przez te emocje, no mi dzisiaj po prostu nic przez gardło nie przechodziło. Kuba też był w emocjach, wiecie, teraz spadek tej dopaminy, właśnie u mnie spadek insuliny i po prostu szybko jeszcze stanęliśmy do Biedronki, mogliśmy już podjechać autem po śmietankę i chili i zrobiłam nam makaron właśnie z krewetkami. Przy zakupie auta dostaliśmy Taki breloczek do kluczy. Dostaliśmy etui na dowód rejestracyjny.
Może pokaż.
A to tam leży? Nie. Gdzie to dałeś?
No.
Dostaliśmy, słuchajcie, winko, i które właśnie otworzyliśmy. No, średnio czerwone do krewetek pasuje, ale sobie stwierdziliśmy, że wypijemy kieliszek. Tak, wiecie, no. Tak rytualnie. Dostaliśmy jeszcze taki sportowy bidon. I oczywiście ja się założę, że Kuba z tym teraz będzie jeździł na padla. Prawda?
No, z czym?
Mimo że mamy binki nasze, z którymi zawsze jeździmy. I dostaliśmy jeszcze taki tutaj Mercedes-Benz BM Motors. To jest, słuchajcie, takie na stół, że jak jesteście w jakiejś restauracji, no to tu wieszacie sobie torebkę. Więc to już ktoś puka?
Jeszcze jedno.
No i mamy jeszcze kluczyki. Więc właśnie jadą do nas nasi przyjaciele, baranki, żeby zobaczyć samochód, bo oni mają taki sam, no trochę inny, ale jakby ten sam model. I jadą do nas go zobaczyć i wziąć tam ode mnie rzeczy do biura. Więc też fajnie, że właśnie oni się tak cieszą i dodałam wam od razu posta na Instagrama i dostaliśmy mnóstwo gratulacji od przyjaciół, od znajomych, od rodziny, od influencerów, od nieinfluencerów, obcych ludzi i dziękuję, naprawdę, to jest mega miłe, bo wiecie, to jest taka rzecz materialna, ale tak jak wam pisałam na story, to jest jakieś takie zmaterializowanie marzeń, ciężkiej pracy i największą satysfakcję naprawdę daje, że doszło się do tego samemu. Ja, wiecie, nie demonizuję ludzi, którzy, nie wiem, dostają auta od rodziców, czy nie wiem, mieszkania i tak dalej. To nie ma co porównywać, bo wiadomo, że jak ktoś ma możliwość, to zawsze chce dać swojemu dziecku to, co najlepsze, ale kiedy wiesz, że każda ta śrubka jest dlatego, że ty zapracowałeś na każdy grosz, to jest no po prostu coś niesamowitego. I to jest właśnie takie zwieńczenie naszej pracy i kolejny owoc naszej miłości, prawda?
Mhm.
Dziękuję ci, że dzięki twojej ciężkiej pracy mogliśmy sobie coś takiego pozwolić.
Tak jest. No.
Fajnie.
Fajnie jest.
No, więc teraz dopijamy winko, czekamy na baranków, pokażemy im też na pewno samochód. To też jest wspaniałe, że mamy takich przyjaciół, którzy po prostu cieszą się naszymi sukcesami. Ola się popłakała, jadą do nas pierwsze co. Naprawdę, to jakich mamy ludzi i to po prostu mamy takie szczęście w życiu, że dziękujemy, że jesteście częścią składową, bardzo dużą częścią składową tego wszystkiego. Także no, pakujemy się, bo przed piątą pobudka. Dzień dobry, jest, słuchajcie, zaraz 8 rano, a my nadal w domu. Gwoli przypomnienia, nasz samolot miał być o 7:05 i już praktycznie mieliśmy lądować we Wrocławiu. Ale słuchajcie, człowiek tyle lata, jeszcze wiecie, ile ja latam, zwłaszcza latałam w ostatnich latach i ciągle go coś zaskakuje. Kupowaliśmy te loty ze 2 albo nawet ponad 2 tygodnie temu i No co, no kupiliśmy i tyle. I wczoraj wieczorem już, wiecie, emocje po odbiorze samochodu opadły. Ja mówię, dobra, muszę nas odprawić w trakcie pakowania. No i nas tam odprawiałam, wiecie, automatycznie wszystko w tym check-inie przeklikałam, mamy tylko bagaż podręczny. I tak coś mi mignęło, dodając nasze bilety do Apple Walleta, że widziałam jakoś 10, 10:30, mówię, co? Odprawiłam się na lot powrotny, który i tak nie jest o takiej godzinie. Niemożliwe. No i sprawdzam i oczywiście dostałam maila już tydzień temu, tylko wpadł mi do spamu, że nasz lot o 7 rano został przesunięty na ten o 10, czyli jakby drugi lot tego dnia, bo zawsze jest około 5 chyba czy 6 lotów dziennie Wrocław, Warszawa i my mieliśmy lecieć pierwszym, a no będziemy lecieć drugim. No pewnie dlatego, że <laughs> było za mało osób i połączyli po prostu dwa loty. Tak się zdarza, dlatego też pewnie te loty były takie tanie. No więc co, no nie jest to nam za bardzo na rękę, w sensie mi to tam spoko, bo się trochę lepiej wyspałam. Kubie trochę mniej, bo gdybyśmy lecieli w pierwotnym założeniu godzinowym, to no idealnie by się to wpasowywało w Kubę godziny pracy, a tak to po prostu będzie musiał na chwilę przerwać i sobie wcześniej zaczął też pracę. No ale no cóż, nic nie zrobiły. Na szczęście mojemu tacie to nie koliduje, że i tak nas odbierze, więc niespodzianka nadal w grze. Nie wiem, czy moja mama będzie w domu, bo jak dojedziemy do domu, to będzie, no raczej nie będzie, będzie w pracy, więc będzie miała po południu niespodziankę. Zaraz muszę wyłączyć lokalizację w telefonie i modlić się o to, żeby nie przyszło jej do głowy dzisiaj w ciągu dnia mojej lokalizacji sprawdzić.
75 aircraft and a flight to Wrocław. At this moment we would like to give a and as long as you are in flight mode. Thank you for your attention. Szanowni Państwo, podczas dzisiejszego